Dobra, w 10 minutach zrobimy sobie cięcie. Ale na razie nie. Siemanko. Idziemy wreszcie do tego pieprzonego. Jak mu tam było?
If you have questions.
My question.
Tu można w dół iść, okej. Pewnie tam, gdzie tej wiedzy potrzebuję na wyższy poziom, to ten adamant bym mógł znaleźć. Siedziba Atlasa, okej. Trudno w chuj było tu dotrzeć, co nie?
Ah, you've arrived. I'm honored the Dikastes would accept my humble request.
Ah, you're Atlas, I take it.
In the flesh. I thank you for coming to see me. I'm sure you're very busy. The burden my father gave you is not a light one.
A, syn.
Your messenger told me it was urgent.
Gravely urgent, indeed.
Well, here I am.
It's my brothers, the Archons. They have issues with the human populations under their control. Tensions between Isu and humans are mounting. Without order, the problems will grow severe.
I'll try and use my position to help them where I can.
Find Gadiros, Amphiris, and Azeas. Through your shining example, I hope they learn.
And if I help them, you're hoping it'll maintain the peace between Isu and humans.
That's the plan. Poseidon should have known they weren't ready for the responsibility an Archon bears. But that's his failing.
I'll find the Archons and make...
Czyli to rozgałęzia strasznie mi grę. Pójdźmy w tym kierunku. Bo chcemy. Drugi poziom sekwencji, a tu pierwszy tylko. Kurde, to wszystko się tak poskładało. Tutaj kowala no aktualnie nie opłaca mi się iść, bo co, jeden level. Zaraz mam 7-7, tam bym mógł zaraz iść, kurwa. Przejebane to życie. Konia nie można tutaj używać, ja pierdolę. A nie można.
Tam jakieś bagno, kurwa, jest? Dalej. Okej, wyżej mam się udać. A bynajmniej na tym samym poziomie. A to mnie wkurwia. Jakieś dzwony pierdolone. Kurwa, tu alarmować ich można. Nie mamy <laughs> jeszcze więcej ISU na tym poziomie. Kurwa, tam był sznurek. To można było użyć.
Trzy nowe umiejętności. Zdolności. Tu lecimy w... Raz, dwa, trzy. Szybkie skrytobójstwo. Skoro już umiejętności tam wsadziliśmy, nie? Czyli myślę, że nawet 8-1 może być. Skoro zaraz 7-7. A trochę tu w tej Atlantydzie pobędziemy. Przecież ja już dużo zeksplorowałem w przeciągu ilu 3 odcinków. Raptem. Zadań nie robię, bo nie robię na razie. I w następnym, nie, w tym odcinku mogę sobie, jak osiągnę tą wiedzę na tym wyższym poziomie, to ostrze zadam mindtu. Tak się to nazywa.
This is intense. So I can't tell where my hand ends and the stuff begins.
Następny poziom mamy. A co z umiejętnościami? Będziemy musieli research zrobić niedługo. Przeskanuj nośnik.
Dobra, zakończę ten wątek. I zrobię cięcie, a później po prostu dogram sobie w next odcinku. Niestety będę musiał zaraz iść. A to szybko idzie.
To był Polemarcha czy kto? Tak. Jeden kapitan i jedna hipnosa jeszcze. I prosta sprawa. Kapitana to ja na jednego tego mam hita. Także elo. No i kurwa zajebiście. Zdolności. Tak, tak. Czas odnawiania wszystkich zdolności. Minus 1%. Co to jest kurwa 1%? Ale może to też weźmiemy. Dobra, zastanowimy się. Dzięki za oglądanie. Boże, cięcie po prostu. Okej, dogrywam to. Jesteśmy znowu. <laughs> Lecimy sobie. A tu pójdziemy. Myślę, że to dobry pomysł. Mamy sekwencję wiedzy na takim poziomie, że mogę tam wejść, także zdobędziemy sobie brakujący tą sztabkę.
Dikastes, over here. Quick, follow me.
Trust a stranger?
I'm no stranger. I'm Elpis, and I've been watching you.
That's not ominous at all.
<laughs> I'll drop the cloak and dagger. I've been training to become like you, but training isn't enough. You're more than a warrior. The blood of the gods runs through your veins.
I thought they preferred Isu in Atlantis.
The Isu may as well be the divine with how they rule. Cold, calculating, indifferent to the people milling beneath them. But it's not just Isu blood that makes you special, is it? There's something else.
Well, you tell me.
I'm talking about this, your spear.
Showing off for me, are you?
Just a little. Are you impressed?
You're strangely charming. For a thief.
Flattering, but we have business to attend to, Dikastes.
So, what do you want from me?
I'm involved with Atlas. He's afraid of taking the relationship public. He says his enemies would exploit me as his weakness, so he keeps me a secret.
Wait, you're in love with Atlas?
From my experience, I'm not sure Isu men truly love. Nevertheless, I need to make him see that I can be his strength. Our partnership might be a key to bridging the gap between Isu and humans.
Your love is strategic.
If we take the relationship public, we could marry and I could rule the district by his side, influence policy and ease the tension between the two groups. But so long as I am merely human, it can never be. That's why I want to be like you.
It would be nice to have another ally in Atlantis.
At the Adamant Metalon, they harvest a metal used to create devices just like your spear.
My spear is the strongest metal ever forged. Could this be used to forge other weapons?
Well, adamant ingots could, but what I need is raw adamant. I know the one who can forge it for me. Atlas can't suspect what I'm up to, so make sure you're not seen.
He doesn't know about this?
I'll tell him the truth when the time is right. Please, hurry back.
Surowy adamant. O, właśnie i tak tam miałem iść.
Elpis is interesting.
I tak tam miałem iść. Także idealnie. A, bo zadanie mi się odpaliło, kiedy mam tą wiedzę na tym poziomie.
That's the adamant metal Elpis told me about. She said I should get the raw adamant without being seen.
Chyba źle zrobiłem.
Shit. Hope Atlas doesn't find out I was here.
Dobra.
Looks like this might be where they store the raw adamant after mining it. Got the raw adamant. I'll bring this to Elpis. It's reacting with my staff somehow. Almost like they were meant to be together.
Ej, no kurwa. Wow. Żyjemy. Żyjemy jakimś cudem. W wodzie nie będzie przypadkiem? No tam w drugim miejscu. Mamy. To jest to samo chyba, co? Tak. Kurwa, nic tak bardzo pożytecznego nie dostałem tutaj. Żadnej wiedzy. Nothing. Dobra, chciałem coś zobaczyć. Zadania. Jest parę. Jest sporo tych zadań. Spodziewałem się, że aż tyle tego będzie. Wymagana trzecia sekwencja wiedzy. Dobra. Zadania. Pełna edukacja. Pierwsze znajdziesz na południowym zachodzie w duszy wojny.
Południowy zachód. Tu. Drugą znajdziesz na południowym wschodzie w duszy błogosławieństwa. Duszy Tytana.
Raw adamant, as promised.
Nice to see that you're as skilled as you look. I'm making the right choice to become more like you.
You seem fine to me. I don't know why you're trying to change.
Just as you were destined to be Dikastes, I am destined for this. I just know it.
Humans in Atlantis are lucky to have someone like you fight.
I'm glad you understand.
I koniec, tak?
Still, all you have is raw adamant.
Until I take it to a skilled blacksmith so he can forge an Isu device from the adamant.
Well, you know where to find the...
The forging takes time. What we do next will change Atlantis irreversibly.
Czyli tam nie będzie ten adamant, który my potrzebowaliśmy. Dobra, idę szukać tych, kurwa, umiejętności. W sumie zrobię to w następnym odcinku, także cześć!